Witam Was, drogie byki, serdecznie i zapraszam Was na prognozę na nadchodzący tydzień, aury tygodnia, która podpowie nam, co może się udać, a na co warto byłoby zwrócić uwagę. Byki będą miały powody do uzasadnionego optymizmu. Zaczną się materializować korzyści z podejmowanych przez Was wcześniej wysiłków. Dla wielu z Was pojawią się jakieś nowe możliwości na niwie zawodowej, a osoby prowadzące własną działalność odczują poprawę sytuacji w swoich firmach. Być może dzięki dobrej reklamie czy działalności marketingowej, odpowiedniemu PR-owi będziecie błyszczeć niczym gwiazda na bezchmurnym niebie. Co może udać się Wam zrealizować w nadchodzącym czasie? Wielu z Was może odczuć poprawę w relacjach, zarówno zawodowych, jak i prywatnych. Jeśli czegoś się ostatnio obawialiście, to te trudności czy przeszkody będą słabsze, mniejsze niż przewidywaliście. Część z Was może poczuć przypływ sił twórczych, zacząć realizować się w sferze artystycznej. Co może przysporzyć trudności, na co powinniście uważać? Poprawa w relacjach ma szansę się ziścić, lecz czasem będzie ona wymagała porozumienia, wypracowania kompromisu i na tym polu może być niektórym z Was trudniej. Uważajcie też na fałsz i dwulicowość. Jeśli zamierzaliście się czegoś podjąć, wejść w coś nowego, nie wahajcie się zbyt długo, żeby nie zaprzepaścić okazji. Nie dajcie się również wciągnąć destrukcyjnym emocjom czy jakimś machlojkom. Cokolwiek będzie niepewne, lepiej dwa razy się nad tym zastanowić. Życzę Wam udanego tygodnia, pełnego dobrych zdarzeń, dobrych ludzi na Waszej drodze. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, że oglądacie i subskrybujecie i zapraszam Was gorąco na kolejne czytanie kart. Pozdrawiam Was.